W jednym z ostatnich odcinków informowaliśmy o tym, że na fatalnej od strony realizacyjnej gali Clout dwa część widzów zdecydowała się na zgłaszanie skarg do Urzędu Ochrony Konkurencji i Konsumentów i mamy aktualizację w tej sprawie. Postępowanie wyjaśniające wobec dwóch podmiotów, odpowiedzialną za organizację wydarzenia spółkę Multi-Agency Górska, a także organizatora pierwszej gali spółkę No Limit. Jeśli zebrany materiał potwierdzi podejrzenia organów, wskazanym podmiotom będzie grozić kara wynosząca do dziesięciu procent obrotu. We wtorek Paweł Scarface Bomb podmiotom będzie grozić kara wynosząca do dziesięciu procent obrotu.
Ile?
We wtorek
O kurwa, ej, to grubo w chuj.
Paweł Scarface Bomba opublikował na swoim Instagramie relację, podczas której zachęca widzów do odwiedzin konta swojego brata. Ponadto dodał on, iż wspomniany brat będzie na bieżąco informował widzów na temat dalszych losów Pawła, cytując, gdy już go nie będzie.
Nie no, nie wierzę.
We wtorek na kanale Zajawka ukazał się wywiad z Wielkim Buła, więc znanym w świecie freak fightów kibicem Lechii Gdańsk. W trakcie rozmowy Buła o dziwo stanął jednak niejako w obronie Bad Boya w kontekście jego konfliktu z Natanem Marconiem. Buła dodał również, że ta sytuacja będzie swego rodzaju testem dla Bad Boya, czy postąpi on zgodnie ze swoimi zasadami w związku z ciężkimi obelgami, które padły w jego stronę. Przestraszy się tego, że Pierzasty po ewentualnym spotkaniu doniesie na niego komendzie. Patryk dodał również, że cała sytuacja jest z jego perspektywy o tyle nie w porządku, że gdyby takich słów jak Marcoń użył na przykład on, to od razu miałby on z tego tytułu olbrzymie kłopoty, a ponadto cały czas zmaga się z dyskryminacją z powodu swojej niechlubnej przeszłości, podczas gdy
Czy nie uważam, że Natan za grubo dziś na face to face się zachowywał? Ja już jakiś czas temu byłem przekonany, że poza, którą przyjął Natan, nie odbije się mu czkawką w żaden sposób, tylko po prostu ludzie będą mieli z tego bekę, ludziom się to będzie podobało, bo wiesz, możemy się oszukiwać na różne sposoby, ale jedno trzeba przyznać, może Natan jest czasami męczący, nawet nie może, na pewno, ale niewątpliwie sprawia to, że jest jednocześnie postacią bardzo intrygującą dla odbiorcy. Jest to postać, którą chce się oglądać z, z, z racji takiej, że po prostu nie wiesz, co odpierdoli, ale wiesz, że na pewno coś, do czego dopuściłoby się niewiele ludzi, więc z punktu widzenia takiego nawet eksperymentu społecznego jest to po prostu bardzo ciekawe zjawisko. Natomiast patrząc na to, jak ciągle przekracza jakieś tam granice i ciągle atakuje poszczególne nowe osoby, to wydaje mi się, że może mu się to prędzej czy później czkawką odbić, w końcu komuś nerwy puszczą. Nie wiem, nie wiem. No niewątpliwie jest to sposób na zabłyśnięcie w frikach i wyciśnięcie cytryny możliwie jak najmocniej, przynajmniej finansowo. Nie oszukujmy się, pobudki są raczej jasne, nie?
Zobacz, jaka to jest podwójna moralność, nie? Teraz sobie wyobraź, że przychodzę ja i ja powiem, że spalę komuś chatę albo spalę komuś, wiesz, spalę sobie komuś samochód. To na...
Byłbyś tak skończony.
Nie jest skończony. Po mnie by na przykład na drugi dzień przyszła policja, nie?
w dalszej części rozmowy Buła co prawda nie bezpośrednio, ale zarzucił Federacji Fame M M A podwójną moralność, ponieważ w jego opinii ta buduje wokół siebie otoczkę organizacji niegodzącej się na zachowania wywodzące się ze środowisk
Nie, ale tutaj akurat ten, ten, ten Buła ma trochę racji. Uważam, że Fame'owi tą podwójną moralność Jak najbardziej zarzucić można, no jest pieniążek, jest okej, nie ma pieniążka, to nam to przeszkadza. To ślepy tego nie zauważy. To, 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 to akurat jest fakt, nie opinia, no tak uważam.
Całe ostatnie półrocze było antyśrodowiskom kryminalnym, a teraz wychodzi na to, że to my wszyscy, którzy mamy jakąś przeszłość, wiesz, zrozumieliśmy to na własnej skórze, próbujemy wrócić do społeczeństwa z tą pozytywną stroną, to my jesteśmy ci źli, a kurde, wiesz, takie kurde wychuchane bachory z domu teraz mogą rzucać na prawo i lewo i całym słownictwem i chociażby groźbami i spoko, i do tego jest premia w wypłacie, bo są większe wyświetlenia.
I to też, wiecie, nawet sam, sam fakt, że kurde, no nie chcę tu, po prostu bazujmy na faktach. To, że Fame zachęca zawodników do tego, żeby byli aktywni na konferencji, bo za to dostaną wynagrodzenie dodatkowe, to może jest dobre. Z racji takiej, że dzięki temu zawodnicy będą chcieli coś więcej od siebie dać. Ale telefony prywatnie do, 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 do menadżerów, i tu wiem, obiecywaliście nam większe dymy, nie no kurde, co to jest, to chyba trzeba będzie kontrakt zmniejszyć. W ogóle nie dymicie, miało być ostro. Nie będę mówił, o kogo chodzi, bo ta osoba mi powiedziała, poprosiła mnie, żebym nie rzucał nazwiskami, ale no takie rzeczy jak najbardziej się zdarzały, mi się nie przetrafiły. To, to też jest hipokryzja niebywała. Czyli najpierw jest tak, że podgrzewamy atmosferę, zachęcamy do tego, żeby było grubo, ale jak już jest grubo, to jest zajebiście, ale jak widzowie stwierdzą, że jest za grubo, to umywamy rączki, my z tym nie chcemy nic, nic wspólnego, ktoś zachował się brzydko. Kurwa. Gdyby to wychodziło gdzieś tam naturalnie, pewnie też się czasami naturalnie tak zdarzało, nie? Ale gdyby wychodziło naturalnie i federacja mówiłaby, umywamy rączki, my tego nie chcemy, to jest nieładne, to okej, nie macie kontroli nad tym, co ktoś powie. Ale jeżeli najpierw kogoś podgrzewacie, a potem robicie w ten sposób, to już nie jest fajne.
Natan to zwykły odklejeniec, który narobi sobie problemów, wyzywając panów, którzy są od niego ewidentnie silniejsi. Robi to wszystko dla atencji i myślę, że dziewięćdziesiąt procent tego, co mówi, to on tak nie myśli.
Relacja Agaty nie umknęła oczywiście uwadze samego zainteresowanego, który ostatnimi czasy nie odpuszcza żadnej okazji do toczenia medialnych wojenek. Marcoń odpowiedział jej za pośrednictwem swojego Twittera, nie gryząc się w język i pisząc: Fagata Szonie, co ty p***lisz, że mnie stworzyłaś, jak przypuszczam, że objałaś całej stolicy. W kolejnych tweetach Pierzasty kontynuował obraźliwą narrację wobec Fong i wyciągnął na światło dzienne informacje, jakoby swego czasu miała ona mu grozić, powołując się na znajomości z Czeczeńcami, dodając, że dysponuje nagraniem owych pogróżek. Na kanale podcastowym Zgrzyt prowadzonym przez Gimpera i Revo pojawiła się niespełna trzy i pół godzinna rozmowa z Michałem Boxdelem Baronem. Michał szczegółowo przedstawił kulisy poszczególnych zdarzeń z własnej perspektywy oraz podzielił się swoim punktem widzenia i odczuciami. Miał on także platformę, aby obszernie wytłumaczyć się z zastrzeżeń i zarzutów, które wokół niego narosły w dobie afery.
Na początku Michał podzielił się swoimi pierwszymi odczuciami po opublikowaniu przez Wardęgę feralnego materiału o Pandora Gate i przyznał, że pomimo iż wiedział o publikacji materiału wcześniej, to nie spodziewał się aż tak dużej skali poruszenia i przez pierwsze kilka godzin nie zdawał sobie sprawy z jego konsekwencji.
Właśnie to jest ciekawe, dlatego że ja, ja nie widziałem tych zapowiedzi, więc nie wiem, czy takie deklaracje faktycznie padały, ale u mnie na live ludzie pisali, że Revo zapowiadał podobno, że zgniecie mocno lirycznie Boxdela, że go yy, gdzieś tam strasznie mocno przyciśnie z grubymi pytaniami. Tak jak powiedziałem, nie wiem, czy te deklaracje były prawdziwe, bo tego nie miałem jak zweryfikować. Znaczy mógłbym po prostu podcasty oglądać wszystkie, ale na to czasu nie mam. Chęci w sumie też nie, nie? Nie chodzi o to, że format mi się nie podoba i tak dalej, no ale po prostu gdzieś tam wolę robić inne rzeczy w wolnym czasie. To, to prawda, faktycznie takie deklaracje padały i jakoś mocno był pociśnięty ten Boxdel w rozumieniu tego, że dostawał mocne, niewygodne pytania i gdzieś tam byli nieustępliwi? Czy bardziej to miało format właśnie takiej luźnej dyskusji na zasadzie to, co chcesz, to powiedz, jest git. Oglądaliście to? Bo jestem ciekaw, czy po prostu gdzieś tam jest sens, żebym sobie to przed snem, jak nie będę mógł zasnąć, któregoś dnia na przyspieszeniu puścić. On mówił, że go przepyta, nie będzie je... Znaczy, nie, może zły zabór słów, to jak powiedziałem, bo już nawet nie pamiętam, co <laughs> mówiłem do końca. Bardziej mi chodzi o to, że miały być niewygodne, ciężkie pytania i gdzieś tam takie dopychanie podobno do, do, do ściany na zasadzie, na zasadzie nie uciekaj z odpowiedzią, tylko powiedz, jak było, nie? Myślisz, że gdyby go ciśnieli, cisnęli, to trzy i pół godziny tam siedział? Znaczy cisnęli, to nie chodzi o to, żeby mówić rzeczy na zasadzie, ale się brzydko zachowałeś, coś tam, coś tam, tylko bardziej z ciekawości, czy były takie, wiesz, nieustępliwość. Gimper pomaga odpowiadać Boxdelowi. Dobra, wydaje mi się, że, że sobie ten, puszczę ten ich podcast. Może trzech i pół godzin nie wytrzymam, bo to trzeba naprawdę sporo czasu zainwestować, mieć wolnego, ale gdzieś tam sobie pos- poskaczę po tych timelapsach z ciekawości.
Chwilę później Boxdel opowiedział o reakcji jego wspólników z Fejmu na wspomnianą aferę. Pierwszy telefon kilka godzin po opublikowaniu materiału Sylwka wykonał do niego Krzysztof Rozpara, informując, że federacja bardzo obrywa za zaistniałą sytuację i są zmuszeni się od niego odciąć, co Boxdel przyjął ze zrozumieniem. Nieco mniej zrozumiał on z kolei postawę obecnego prezesa federacji Rafała Pasternaka, który według relacji świeżo po obejrzeniu materiału rozmawiał z Michałem i nie wykazywał wobec niego żadnych negatywnych emocji i w sposób pobłażliwy zareagował na jego niechlubną rolę w aferze Pandora Gate, po czym dzień później napisał mocno ofensywny komentarz i zmienił swoją narrację pod wpływem nagadywań tak zwanego tajemniczego Andrzeja, przynajmniej tak twierdzi Boxdel.
Boxdel dużo opowiadał o życiu i w ogóle dali mu przestrzeń do wytłumaczenia się do wszystkiego i w sumie specjalnie były jakieś takie w jego stronę. Znaczy wydaje mi się, że gdyby ucinali mu możliwość wypowiadania się na tematy wszelakie i po prostu ucisnęli jeden kurczowo temat i mówili jak jesteś zły, jesteś zły, bla bla bla, to to, to byłoby po prostu. Ale przepytywany przez Revo faktycznie był. No to nie wiem, tak z tego co na czacie czytam, to wydaje mi się, że w sposób całkiem ciekawy i poprawny to poprowadzili. Obejrzę sobie prywatnie, będę miał czas. Dzisiaj pewnie już nie dam rady, ale Może w niedzielę.
Nie?
Dla tych, co nie wiedzą, tak zwany tajemniczy Andrzej był do niedawna bardzo wpływową osobą w Fame, określaną nawet piątym włodarzem. Mówię do niedawna, gdyż kilka dni temu gruchnęła informacja o jego odejściu ze spółki, na co wpływ miał właśnie wybuch afery Pandora Gate oraz deklaracja Boxdela, który postawił wspólnikom ultimatum: albo on, albo Andrzej.
Zawinił Baxton, wyrzu- zawinili Baxton, wyrzucili Andrzeja. Zawinił Baxton, wyrzucili Andrzeja. Nie no stary, słuchaj, to też inaczej, ja, ja akurat postawę Boxdela w tej sytuacji kompletnie rozumiem. Wyobraź sobie, że masz firmę, za, zatrudniasz pracownika, który ma działać oczywiście na korzyść firmy i ten oto pracownik twierdzi, że korzystnym dla firmy będzie wyrzucenie twojej osoby. Myślę, że postąpiłbyś tak samo, że chciałbyś wyrzucić osobę, którą zatrudniłeś jako, jako udziałowiec, jako jeden z, jeżeli ta osoba lobbowałaby za tym, że się cię pozbyć.
To było takie bardziej na zasadzie Mhm. odpulić Boxdela, Mhm. niech sprzedaje udziały, jak najszybciej notariusz, bo on już chciał, że wiesz, już teraz od razu i wiesz, mi się w ogóle pod, y, taka intryga w głowie utworzyła, nie? Może on chce udziały moje.
Jeśli chodzi o trzeciego wspólnika i jednocześnie najbardziej zżytego z Michałem prywatnie, a więc Wojtka Gole, Boxdel przyznał, że miał w stosunku do niego mieszane odczucia w kontekście jego postawy w dobie afery, gdyż pomimo bliższych relacji z jednej strony teoretycznie odwrócił się od niego w sferze publicznej, wstawiając jedno oświadczenie, w którym to w żaden sposób się za nim nie wstawił i wybrał bezpieczną opcję, zaznaczając, że jego opinia uwzględniona jest w oświadczeniu Fame, a z drugiej strony prywatnie zachował z nim pozytywne relacje.
Kurde, może to źle zabrzmi, ale wydaje mi się, że Boxdel akurat z tego tytułu nie ma prawa mieć pretensji do, Box, do, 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 do Wojtka Goli, bo jakkolwiek to drastycznie nie zabrzmi, to Wojtek Gola w stosunku do niego, z tego co wynika, zachował się dużo bardziej humanitarnie i dużo bardziej przyzwoicie niż Boxdel zachowywał się w stosunku do ludzi, ym, którymi on się otaczał i kiedy wobec nich dramy wybuchały, nie?
Na wideo zadzwoniłem i ja się tam poryczałem, chłopie, jak dziecko, nie? I mówię, Wojtas, to już jest koniec, nie? Już nie będę tym włodarzem, że teraz mam nadzieję, że ty sam jakby też poprowadzisz to dobrze. Ja już odbijam, bo jakby chłopaki też mówią, że dla bezpieczeństwa firmy ja muszę odejść.
Mhm.
To jest już koniec.
Chwilę później Michał postanowił szczerze opowiedzieć o swoim destrukcyjnym stylu życia, który wcześniej prowadził i który w głównej mierze spowodowany był pracoholizmem.
Co że mnie to bawi, ale to jest takie dosyć zabawne, nie? Z jednej strony pracoholizm, a z drugiej strony dwadzieścia projektów, które miały być kontynuowane, a kończyły się po tygodniu. Tak po prostu memiczne zestawienie. Patrzcie, jakim ja pracoholikiem jestem. Szósty dzień z rzędu stream, ja pierdolę.
W dalszej części tego wątku nie ukrywał, że faktycznie większa efektywność, którą osiągnął dzięki mocniejszym używkom, przekładała się na
No niestety ja nie zażywam żadnych używek, widzowie. Moją jedyną używką jest kofeina, czasami ostatnio nikotyna.
realizowanie i prowadzenie coraz to większej ilości projektów, które z kolei kolokwialnie mówiąc oddawały finansowo i potrafił on zarobić nawet ponad milion złotych w miesiąc, nie wliczając w to działalności z Fame M M A.
Ile?
Były takie miesiące, że potrafiłem, stary, nawet już nie licząc fejmu, to zarobić na przykład milion dwieście koła, stary, w ciągu miesiąca, nie?
No. Mhm. Mhm.
Robiłem to i mówię, kurde, fajnie, ale fajnie byłoby jeszcze więcej zarobić.
Mhm.
Powiem wam szczerze, że jestem zaskoczony, nie sądziłem, że aż tak duże pieniądze poza fejmem mogły wchodzić w grę, jeżeli chodzi o działalność Boxdela.
Dodatkowo miała to być swego rodzaju konfrontacja Boxdela z Revo, który na ogół był dość cięty w stosunku do Michała i jego wytłumaczeń, mówiąc często o manipulacji, a także zapowiadał, że w cudzysłowie rozprawi się z nim na argumenty w omawianym podcaście.
Czytałem tam na Twitterze, że Boxdel na zgrzycie i tak dalej, to ludzie oczekiwali bardzo takiej orki, szczególnie z mojej strony, że tamten, ale natomiast tutaj jak on no, przyznaje się do jakiegoś błędu, tak, jak mówi, że gdzieś tam bał, albo że miał jakiś swój prywatny interes, mimo że mógłby sprzedawać nam, że miał wielką ideę w na przykład pomocy Wardędze, ale mówi, no tak, no to no ciężko mi jakby, no co mam tu więcej <laughs> powiedzieć, no to przyznał się, tak?
Mhm. Mhm.
Krótko mówiąc, w opinii widzów zawiodła przede wszystkim ich zbyt pasywna oraz koleżeńska postawa. Cytując kilka najbardziej łapkowanych opinii. A panowie, jakoś nie mogę uwierzyć, że po nagraniu tej koleżeńskiej rozmowy stwierdziliście, że to dobry materiał, ale bez przesady, zadajecie mu pytania, przypominacie mu coś, co już mówił, niemalże podpowiadacie, jaka ma być jego linia obrony, a gdy Baxton leje wodę, unika odpowiedzi, zmienia temat, to wy na to jasne, jasne, no tak, rozumiem. Z przy wątkach freakfightowych, a konkretnie osób z tego uniwersum w kontekście afery Pandora Gate, Boxdel w trakcie dyskusji o pierwszych sygnałach, które chodziły w branży o niepokojących relacjach Stewarta z małoletnimi dziewczynami, wyznał, że wszyscy influencerzy dali sobie spokój z drążeniem tego tematu w momencie, gdy Sukanek, która jako pierwsza zaczęła oskarżać publicznie Stewarta, została uznana za wariatkę. Michał dodał, że w tej grupie znajduje się także obecna włodarz Clout, a więc Lexi.
Na przykład taka Lexi, nie? Przecież ona gadała z Sukanek prywatnie, ona miała dostęp do tych materiałów sze- szeroko. Lexi, będąc hermetycznie w Teamie X, no kurde, chłopaki, ona, ona na pewno wiedziała dużo.
Z kolei innym z antybohaterów afery Pandora Gate, a więc Marcinem Dubielem, według relacji Boxdela jest poważnie zainteresowana konkurencyjna dla Fejmu Freakowa Federacja, która rzekomo już w najbliższym czasie planuje zorganizować jego walkę.
Myślę, że nikogo to nie dziwi, że konkurencja będzie sięgała po dwójkę bardzo zasięgowych influencerów, którzy wzbudzą kontrowersje. Zresztą yy, ja powiem tylko tyle. Nie wiem, czy są plany występu Dubiela na przykład Federacji Fame, ale wiem, że kontrakt jest aktywny. Jakby tak słyszałem, a jeżeli nie, to mogliby, czy zadeklarowali, że Fagata i Dubiel zostają wyrzuceni, więc gdyby chcieli, to wrzuciliby dowody na to, że kontrakt został rozwiązany. I to, to jest ciekawe, jak się to potoczy, bo jeżeli federacja zadeklarowała publicznie, że nie da walki ani jednemu, ani drugiemu, to czy sądownie oni nie są w stanie rozwiązać kontraktu na żądanie w takim wypadku, żeby nie byli trzymani na smyczy, nie? A, i w, ja wiem tylko tyle, że to takie plotki, to może wiem, to dużo powiedziane plotki, że wasza wymarzona walka Najman-Murański może się wydarzyć, bo podobno są federacje, które są, yy, mają ochotę sprocesować, żeby do tego doszło, więc następny rok freakowy dla koneserów może okazać się ciekawym rokiem.
Michał w trakcie podcastu obszernie wypowiedział się także na temat swojego potencjalnego powrotu do fejmu i sprzedaży udziałów, wokół których krąży sporo niedopowiedzeń i niejasności.
Ja akurat z Nikolą się zgodzę, bo to też dla mnie dziwne, bo jak szalony likował, to, to był złym człowiekiem i robił źle, ale jak Boxdel likuje, to jest okej. Zresztą Boxdel na, podobno na jednym z aferek zadeklarował, że już go nic nie, nie wiąże z takimi rzeczami, nie musi być fair wobec zawodników, to on będzie teraz likerem. Tego akurat nie rozumiem. Tak jak mi na przykład szkoda było bardzo Boxdela, że dostał taki damage Bo dostał przeokrutny damage, można powiedzieć, że wewnątrz czuł, że domek z kart o tak mu po prostu zaczyna upadać, ale no.
Przede wszystkim dowiedzieliśmy się, że pomimo słów rzecznika Fame o możliwości powrotu Michała do spółki, gdy nie zostanie obciążony żadnymi zarzutami, to federacja na ten moment oczekuje, że sprzedał on swoje udziały i nie daje mu otwartej możliwości wyboru.
Coraz bardziej mam w głowie takie coś, że może jednak fajnie byłoby zrobić coś nowego, wiesz o co chodzi.
Mhm.
Też mam fajne pomysły gdzieś tam na przeniesienie pewnych rzeczy z zagranicy. Mam też yy, Buddę, z którym bardzo, do, bardzo się lubię i jakby mo, mo, moc, mocno gdzieś tam działamy.
Działacie coś tam.
Rozważa on różne opcje, jak na przykład częściowe sprzedanie udziałów i odejście na drugi plan z dochodem pasywnym.
Czemu te szony zawsze mają jakieś choroby X D? Zaraz wiedzie mam chorą córkę i dziadek w Wehrmachcie walczył, a matkę upadupczyło no k***. Niech cycki pokażą, przynajmniej ciekawsze będzie niż ich iloraz inteligencji i rozmowa. Pozdro królu.
Dlatego, że dzisiaj w momencie, w którym coś zaargumentuje się chorobą, to wszyscy dookoła współczują i ta osoba jest bezkarna. Nie mówię tu stricte o dziewczynach, ale w ogóle tak jest. Zobaczcie, ja tego nie neguję, bo lekarzem nie jestem, psychologiem nie jestem, psychiatrą również nie. Ale dzisiaj nie mówi się, że ktoś jest alkoholikiem, tylko ma chorobę alkoholową. Jak powiesz coś negatywnego w stosunku do tego, że ktoś jest alkoholikiem, to też spadnie na ciebie potężny lincz, że jesteś osobą, która nie ma w sobie żadnej empatii. Trzeba mieć świadomość tego, że ten świat jest niezmiernie plastikowy i ludzie z tego korzystają.
Rafaciu planuje zakup tu do Royal Blue, warty zakup twoim zdaniem?
Nie rozumiem pytania pod tytułem warty zakup. Inwestycyjnie nie warty, wizualnie kwestia gustu. Mnie się nie podoba. Kto by się podoba, to go kup.